My jesteśmy małżeństwo, cholera jasna.
W rolach głównych.
Dobry będzie moment chyba w moim życiu, bo już u Krzyśka nie będę mieszkał. Nie będzie ode mnie wyrywał.
Majorze, Wojtku, bo tak na ciebie nazywają, e, nie wejdziesz na posesję, bo zamki zmienione masz. Mam. No, chciałeś pojechać, jedź. Chciałeś jechać, proszę bardzo. Pojechałeś sobie, pohulałeś, potańczyłeś. Jedź. Nie chciałeś mnie zabrać, nie trzeba.
No widzicie, pokazuję wam.
I po prostu...
Widziałeś, jak się bawi na motorówce?
Widziałem, jak bawili się na motorówce.
Zobaczyłeś film, tak?
Zobaczyłem film.
Jak płynnie motorówką, tak? Z dziewczynkami.
E, tak? I to nie dziewczynkami.
Nie rugaj się, cię proszę.
Nie, ja będę się rugać i mnie nie ucz.
Ale sąsiedzi będą zaraz krzyczeć na ciebie.
A niech słyszą. A później do wody poleciałeś.
A co to tu się stało właśnie, że tak trzasnął?
Co?
Musiał głową walnąć. Głową musiał pierdyknąć.
A czy może i pierdyknąć sobie? Daj mi to, o, wisi.
Ale nie...
Podobno byłeś, e, nie wiem czy to prawda czy nie, ale jakiś dzwonił do mnie, że ty byłeś na szkolnej, pod bramką u mnie i ryczałeś. Nie wiem czy to prawda czy nie. E, ale e, oddaj moje pieniądze, raz, bo do domu nie wejdziesz, te twoje ciuchy śmierdzące będą <coughs> pozbierane do woreczka zaraz. Jacek nagra, jak ja zbieram i do woreczka i tam postawię. Jeszcze raz przyjeżdżę tylko za ciuchu, za ciuchu z woreczkiem i koniec.
No to, a tu masz woreczek?
Mam.
No to gdzie?
Zaraz. Nie wejdziesz na posesję, a za klucze masz miej. Ja zamki powymieniałem, drzwiach łucznik i wymieniłem w bramce, że nie wejdziesz. Nie wejdziesz całkowicie.
A co mogło być przyczyną tego, że tak rzuciło ich?
Bo nie, on całkowicie nie umie kierować. On wsiadł w Lublin, to z tamtej strony rozwalił mnie szkło z lampy całe, z przodu.
Z przodu?
Tak, pierdyknął tamten słupek, nie w ten słupek. Pierdyknął, poprosił, żeby, wiesz, podjechać. To podjechał. On, on tylko ledwo, on nie ma ukończonej szkoły podstawowej. Zero jesteś. O! O takie zerko, o!
Mogłem, bardzo jestem zadowolony, na statku poznali mnie. O, cały właściciel, cały szef statku poznał mnie. Mam, mam nawet wizytówkę. No i ogółem też chcę pozdrowić kobietę, która się zainteresowała się mną i powiedziała, że ona bardzo mnie żałuje, że tak właśnie Krzysztof postępuje ze mną. I kupiłem specjalnie w Świętej Lipki. Byłem, jest film, kupiłem sobie Matkę Boską większą, a myślę, o, to na pamiątkę kupię małą Matkę Boską, taką, taki obrazek. Chciałem ci przywieźć, ale ogółem tobie nie wręczę. Wręczę dla tej kobiety.
A jutro Wojtek wraca przecież.
Co?
Jutro wraca chyba, tak?
A ja nie wiem kiedy.
Jutro.
To dostanie.
Ale on kupił tobie coś.
Ale co?
No, kupił. Ja wiem, bo pisał do mnie.
A ja jego...
Ale to, co ci kupił, to musisz przyjąć.
Nie.
A to jest z tego, ze Świętej Lipki.
A ty przyjedziesz? A, obraz kupił, tak?
No.
Świętolipski, tak?
No.
On był w Świętej Lipce, tak?
No. Tak.
A ja mam obraz Świętej Lipki.
No ale takiego może nie masz, jak on kupił.
Ja nie przyjmę.
Takie coś odmówisz?
Odmówię.
Mam taki obrazek. Będzie koło mnie zawieszony i będę się modlił. A mam mały obrazek, chciałem przeznaczyć dla Krzysztofa, ale on ogółem w taki sposób mnie traktuje. Po prostu rozmyśliłem się i po prostu poznałem Małgorzatę. Może po prostu wreszcie będę miał taką wspaniałą kobietę, która po prostu zrozumie mnie. Witajcie, właśnie przyjechałem odwiedzić Marianka Krzysztofa, który on po prostu chyba zapomniał, że ma brata, który leży w ziemi, zachorował i umarł. Znicz postawię, zapalę, pomodlę się. Już będę wiedział, ja chyba widzę już skąd. <laughs> Powiedzieli, że mam te drewniane, no. O jest. Bardzo zniszczony. Pieniądze zarabia, to po, po, poremontować trochę, a nie. Ale co, co zrobisz? Siedzieć w domu, zagadywać głupoty, obrażać ludzi, to ja też potrafię obrażać. Bez sensu takie życie jest. No człowieku, młody byłeś, nie poznałeś życia, nie poznałeś Krzysztofa. Trudno. Byłem, modliłem się za wszystkich zmarłych. Świętej Lipki czapkę zdejmę i po prostu pomodlę się. Ułożę czapkę. Młody człowiek, który umarłeś, nie poznałeś tego życia, chorowałeś, męczyłeś się, cierpiałeś.
I zmarłeś. Każdy odejdzie od tego świata, ale ogółem chcę, pomodliłem się za Twoją duszę boską, że Jezus Chrystus, Matka Boska, wszyscy święci, żeby się opiekowali Tobą. I na ten temat właśnie chciałem powiedzieć Amen.
Obejrzeliśmy film Wojtka, tak?
Tak.
Gdzie Wojtek był w Wilkowie na grobie twego brata, tak? Marianka. Co chciałeś powiedzieć? Ale tylko bez płaczu, Krzysztof. Krzysztof, proszę cię, nie płacz. Co chciałeś powiedzieć Wojtkowi? I o tej sytuacji.
Dziękuję ci bardzo, Wojtku. Dziękuję.
Widzisz, nawet znicza postawił.
Dziękuję ci.
Wzruszyłeś się, tak? No i co, Wojtek taki zły?
E, co?
Mógł tam nie jechać, tak?
Ja go nie prosiłem. Ja go nie prosiłem.
Ale on z własnej woli pojechał. To źle zrobił?
Ja go nie prosiłem. Ja nie mówię, że źle. Ja nie mówię, że źle. Marianek widzi. Jego dusza widzi, że ja męczę się.
A czym, dlaczego ty się męczysz? Mogłeś tam też również jechać z nimi.
No.
No ale był Wojtek, odwiedził, postawił znicza. No chwała mu za to, tak? Czy nie? Należy się pochwała, czy nie?
Należy się, czemu nie?
No widzisz, jak jutro przyjedzie, to porozmawiacie sobie na ten temat.
Wojtku, dziękuję tobie, że zawiozłeś nic. Z całego serca.
Widzisz, jednak bratnia dusza twoja. Jakby nie patrzeć, ten Wojciech. Dobry chłopina, a ty zamki wymieniłeś. Trzeba z powrotem zmieniać.
Zmienię.
No, no bo jak Wojtek będzie chodził?
To nie sztuka.
Czyli przy, wybaczasz Wojtkowi?
Wiele razy szansę dawałem.
No to może jeszcze raz.
Nie.
Ale taki czyn, który...
A to dziękuję jemu, podziękuję. I bardzo dziękuję tobie, Wojtku, że zawiozłeś nic. Nie wiem, czy dać tobie szansę, czy nie. Przemyślę to. Muszę przemyśleć dokładnie.
To ja mam takie serce dobre, żeby odwiedzać i pomodlić się, widzieliście, i po prostu znicz postawić. No miałeś być? Nie chciało ci się. Normalnie wyglądam. Nie jestem, nie jestem zarośnięty, nie jestem piany, nie jestem naćpany, jak niektórzy to gadają głupoty. To debilizm.
A co to wisi?
Widzisz?
No, zrobili.
Widzisz?
No.
No? Widzisz? Widzisz?
No widzę.
Zniszczone plak... A te. Zasłony jak nie wiem. Trzeba nowe dać.
Nowe, może ktoś ma jakieś nowe. A co się urodziło, że tak z rana mnie wzywasz?
No majora chcę na mnie.
Na majora?
Tak.
A co tam znowu się stało? Przemyślałeś coś?
Przemyślałem, że major nie wejdzie.
O tak o?
Tak o.
No to dobra, idziemy.
Majorze, do ciebie parę słów. Miałeś przyjechać do mnie, nie zjawiasz się, ciuchy twoje to wiszą.
Ale to dzisiaj ma przyjechać on.
On dziś już nie wejdzie. Nie wejdzie.
Nie, dzisiaj już nie.
Nie.
Wczoraj miał szansę, tak?
Tak.
A wczoraj był na Mazurach.
To niech będzie pod Mazurami, wiesz?
No ja tylko mówię, gdzie on był.
Ja wiem, on nie wejdzie.
On był.
Całkowicie. I majorze, zabraniam tobie na grób Marianka stawiać świeczki. Na mego brata. Zabraniam tobie.
Ty liżysz się jak ten pies, jak głodny pies, to liże się, żeby nakarmić, żeby przyodzieć, przyjąć do domu, bo nie masz dachu. A jak pies najedzony, to zęby szczerzy i gryzie, czy gospodarza, czy obcych.
To odwrotnie chyba, Krzysztof. Jak głodny, to gryzie.
Nie.
Jak najedzony, to gryzie?
Tak, powiem dla ciebie, majorze, że nie masz tu wstępu, zero, dlatego, że ze mnie zgrywasz się, żądasz, żeby ja nie chcesz pomagać w sprzątaniu, niczym. Ty wziąłeś zwyczaj znarówkę, u nas mówili znarówkę po warmiańsku, że a tu po chujowemu białostockiemu mówią zwyczaj. Niech będzie zwyczaj. Zakończone będzie z tobą. Zakończone będzie z tobą na zawsze. Przyjaźń, bo nie jesteś moim przyjacielem, tylko wrogiem. Wrogiem szpiegowałeś mnie, nagrywałeś mnie bez pozwolenia, bez niczego. Robiłeś lajty, wszystko. A za światło
A ty, a ty, a ty nie wiedziałeś, że lajty robił? On po kryjomu robił?
po kryjomu.
Nie wiedziałeś, że to...
Nie.
Aha.
Skakałeś z łapami do mnie, wyzywałeś mnie różnie, a teraz liżysz się jak ten pies. Jak ten pies, który ma pieniądze, który ma do, dobrobyt dobry, rozjeżdżasz się, rozjeżdżasz się. Ja ci nie żałuję, ale powiem tobie, majorku, przyjdzie, jest takie przysłowie, przyjdzie kryszka na matyczka, przyjdzie głód tobie chłód. Nie będziesz miał dachu, nic nie będziesz miał. Będziesz w lesie, będziesz wąchać te białe buteleczki. A powiem tobie, a białe buteleczki to twój zwyczaj, twój zwyczaj do wąchania. Zaraz biorę worek, pakuję te ciuchy twoje śmierdzące rozpuszczalnikiem i będą w woreczku. Podjedziesz pod bramę, za bramę ci wyrzucę i pojedziesz z powrotem. Ja nie chcę nikogo znać. Nie chcę. To ostatnie moje nagrywanie, ostatnie moje expose. Sznureczek zawiążę. Chodź, będziesz trzymać.
Poskładasz, czy tak rzucisz?
A może moje skarpetki są? Skarpetki zostawię sobie.
Uff, czyli taką decyzję podjąłeś, tak?
Tak.
Podjąłeś, tak?
Tak.
Nieodwracalną?
Nieodwracalną.
Wszystko?
Wszystko.
I co ty, co z tym zrobisz?
Na razie pod wiatr postawię.
Idź, Wojtek. Nie chcesz? Proszę bardzo. Nie ma. I nie będzie twojego ubrania tu. Nie będzie prania, srania, tobie i niczego. Spakowałem przy Jacku. Jacek widział, że czysty worek. Ubrania czyste masz. Wszystko poprałeś. Ja zebrałem, zawiązałem na sznureczek. Jacek widział, Jarek.
To, to jest nagrane.
Przyjedziesz, za bramę tylko podam tobie przez bramę i koniec.
Jak tam, wrócił Wojciech?
Wrócił, ale poszedł znowu dmuchać, puchać i zawieruchać. <laughs>
A o której przy...
Nie wiem gdzie.
A o której przyjechał Wojtek?
Dziewiąta?
Rano, tak?
Tak.
Z rzeczami?
Co?
Z rzeczami.
Tak.
Wpuściłeś jego.
No puściłem.
No i co? Wszystko dobrze było?
Dobrze było, ale później po mnie pojechał, to ja pojechałem. Pojechałem. I mój daj klucze, dałem od bramy klucza, a zmienię zamek znowu, bo mam.
No dałeś klucza i co?
Ale do domu nie dałem. Klucz tylko odebrałem.
No.
Ja mówię, idź Wojtek, kup zupy dla mnie. To mówię, kup, ja ci oddam pieniądze. Zabrał się i poszedł.
Ale mówił, gdzie idzie, czy nie?
Do baru.
Do baru, tak?
Do Zodiaka. A kolejkę to uuu, chyba nie skończy się u jego.
Aha.
O jego kolejka jedzie na drzewie.
Zadzwoniłem na policję, na sto dwanaście. No i przyjechali, klucze oddałem, on non stop wymienia zamki. On mówi, że miałem za mieszkanie płacić. To po prostu tam moje są dokumenty, i dokumenty. Ja chcę odzyskać swoje dokumenty, co moje to zabiorę i chcę się tam się wyprowadzić, ja tam nie będę mieszkał. On nie będzie mnie dokuczał non stop. Mam jego dosyć. Zostanie sam. Nie ma takiego prawa, żeby moje dokumenty, całe te wszystko trzymał i nie wpuszczał. Ja nawet z domu nie mogę wyjść, tylko po prostu o, ja mówię, to o, niedawno jechałem na Beman, mówię, to jedziesz, to ja mam w domu siedzieć? To mi mówiłem, klucze zostaw. To dał mi klucze, mnie nie było, to przyjechał i wymienił zamek. I nie można wejść. To jak tak, to mu zrobię cywilną sprawę. Wreszcie coś mu się kurę skończy. Nie będzie się kurę z nami, po prostu nie będzie dokuczał, nie będzie się znęcał nade mną. On się znęca w taki sposób. On żąda jakieś pieniądze ode mnie. Ile ja pieniędzy tam woliłem? Na, ku na kuchnię dałem tysiąc dwieście złotych i co? Nawet ja wyjść do domu nie mam, a jestem tam zameldowany na stałe. To trzeba wreszcie z nim zrobić porządek. Bo on myśli, że on by chciał wszystkim zawładzić, tak jak ten Putin.
To było dla jego, jak Boga kocham, ostatni raz.
A może naprawdę gdzieś na mieście jest?
Co?
Może w banku gdzieś?
No w banku kolejka. Fu, fu, fu. Dmuchu, hu.
No ma.
Bank tam, na drzewie, w lesie.